Wiele rzutów karnych. Messi! uno zero! Kano. Messi, ależ zgranie. I teraz będzie okazja dla Argentyny. Popatrzmy, czy to będzie dwa. Di Maria! Di, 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 Di Maria! Niak, Mbappé, Mbappé! Jest, jest! Rabiot. Oni teraz wiedzą, no oni dostali dodatkowe siły. No i Mbappé! Mbappé!
Ale świetnie tutaj.
Teraz okazja Argentyńczyków, może to być strzał ich życia, marzeń. Taką zasługę w triumfie Argentyny. No i co? Nie, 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 nie ma tutaj, zmiłuj się. Przejmują Francuzi. Oj, no i zobaczmy! Aj, broni! Z gry po raz czwarty zobaczmy Mbappé! Messi! A! Lloris i Dybala. Dybala! Młody! Tchouaméni! Aj, Paredes!
Coś znowu.
Młodość, która trzydzieści sześć lat oczekiwań. Montiel, Montiel! Żeby mógł. A? Jesteś po raz trzeci na...